Dzień dobry!
Cześć. <laughs>
Witajcie, mam nadzieję, że ten odcinek będzie w miarę pozytywny.
Jejku, ja też.
Nie negatywny, ale zaczął się negatywnie. Ze względu na to, że nadciąga niż genueński.
Mhm.
No i duże jest prawdopodobieństwo, że przejdzie przez naszą osadę, przez naszą okolicę. I chcemy się do tego przygotować dość dobrze, mam nadzieję przynajmniej.
Mamy teraz wtorek, godzinę po 8.
Już ma 54
Tak, wyjechaliśmy zawieźć dzieci do przedszkola. Chcieliśmy sobie pojechać pierwszy raz na siłownię, ale no, nie możemy się skupić w sumie na tym, więc przechodzimy do działania i od czego zaczynamy?
na siłownię. Od tego, żeby zrobić takie małe, większe zakupy, że tak powiem.
Mhm.
Woda mineralna, mleko, takie podstawowe tak, produkty, które jemy, jakby nas przed kimś tam odcięło od świata.
Jajka jakieś takie. Tak.
Wiadomo, mamy jakieś tam małe zapasy, ale no na przykład wody nie mamy. Mieliśmy kupić ostatnio takie 5-litrowe baniaczki, kupimy sobie więcej, żeby było.
Zwłaszcza, że teraz zobaczyliśmy, że od 2 dni mamy zamoloną wodę w kranie.
Tak, jest problem z wodą u nas już gdzieś tam w okolicy naszej gminy.
Mhm. Mhm.
Pokażemy Wam, bo mijaliśmy przed chwilą multum dużo straży, bardzo dużo wozów strażackich, które chyba się przygotowują też na to, co my.
Tak. Z przyczepami w ogóle i...
Zadzwoniliśmy do gminy przed chwilą, czy mają jakiś pomysł na to, co się dzieje. Dostaliśmy odpowiedź, że pan odpowiedzialny za taki sztab kryzysowy, czy kryzysowe sytuacje będzie dopiero o godzinie 10. Kontaktowaliśmy się z naszym sąsiadem Michałem, który też jest bardzo zaangażowany w to, żeby ratować swoją osadę młyńską.
Tak, bo ma tam właśnie taki stary młyn, odnawiany już nieraz, bo po wodzie go tam zalewają.
Tak. Tak, więc po prostu działamy.
Dojeżdżamy do Zapory Czchowskiej, pokażemy Wam poziom wody i zaraz Wam pokażemy straż.
No takiego stanu poziomu wody bardzo dawno nie było. To oznacza, że zapora rożnowska zrzuciła większość wody. Myślę, że fajnie było podjechać pod jezioro Rożnowskie, żeby zobaczyć, jak wygląda stan wody.
Okej.
Ale tutaj nie widzę jakiegoś spiętrzenia, więc zapora czchowska nie za bardzo chętnie rzuca tą wodę. W ogóle praktycznie nie ma żadnego zrzutu. Delikatny przepływ tylko. No bardzo dziwne, zwłaszcza, że zbiornik jest przepełniony.
Chciałam pokazać z tamtej prawej strony.
Dziwne.
Tak będziemy wracać.
Dziwne, bardzo dziwne. Dobra, właśnie będziemy mijać straż pożarną po prawej stronie, popatrzcie. Ile zastępów straży pożarnej.
Zwolnij.
Z wojskiem nawet chyba. Popatrzcie, ile straży. Ja uważam, że to jest właśnie pod to. No tak, stoją i czekają.
Ale to dobrze, bardzo dobrze.
Nie no, bardzo dobrze, tylko zastanawiam się jeden fakt.
Tutaj jeszcze jest straż, zobaczcie.
Tutaj jeszcze straż.
Tutaj w krzaczkach stała.
Z przyczepami. Pewnie jakieś amfibie lub łodzie mają w tym. W każdym razie jest wysoki poziom tutaj jeziora Czchowskiego, a zapora nie zrzuca wody. Jest tutaj praktycznie full, znaczy może nie full, ale no duży stan jest wody. I zastanawiam się, dlaczego zapora Czchowska nie zrzuca wody. Kolejna straż. O, myślę, że wiedzą więcej niż my w tym momencie na pewno.
A powiedz... No na pewno. A powiedz mi, łodzie po to, żeby ratować ludzi?
No tak, żeby jakieś interwencje robić, nie? Kolejna straż.
Ja.
Ciekawe. Zaraz będę dzwonił do gminy w związku z tym sztabem kryzysowym, czy zarządzaniem kryzysowym, bo tak, to zobaczymy, czy coś nam powiedzą, bo Michał, sąsiad, kontaktował się z wójtem i wójt coś tam mówił, że coś jest, tak, że jest coś przygotowane,
Może pan już przyszedł do pracy. Coś. Nie wiadomo co.
więc coś właśnie nie wiemy jeszcze co. Niespodzianka.
<laughs> Okej.
Wróciliśmy z powrotem do osady, byliśmy u Michała przed chwilą, rozmawialiśmy, znaczy jego nie było, ale telefonicznie uzgodniliśmy, gdzie ewentualnie możemy tam wysypać piasek. A ja mam tutaj plan taki, no muszę się zabezpieczyć przed tą wodą, która płynie tam z lasu, bo tutaj płynie z góry Majdan, z tej strony i tutaj dotąd, do tego momentu gdzieś muszę zrobić murek z piasku.
Mhm.
Po prostu z piasku.
Mhm. Jesteśmy tutaj przed domem.
Najważniejsze jest to, żeby tak naprawdę zabezpieczyć podjazd, no w zależności ile tego piasku też będzie, bo to wiadomo, że też inne osoby chcą skorzystać z tego piasku, ale najważniejsze jest to, że no jeszcze tak niedawno tutaj był odpływ, więc ta woda zbierała się tutaj, kotłowała i występowała z tego koryta i leciała dokładnie na nasz dom i na naszą stodołę, którą zalewała.
Tutaj bardzo szła woda. I tak, do kur. Mhm.
A teraz musimy zrobić przedłużenie tego. No tutaj mamy przejazd też do naszej osady. Więc tutaj jest takie, wiecie, że tak naprawdę ja to zabezpieczę już jak wszyscy goście będą. Obłożę całość na noc i nie będzie możliwości po prostu wyjazdu na ten moment. Od tego drzewa, tak naprawdę od tego drzewa, to nie musi być takie, myślę, że na wysokość dwóch worków. I tutaj, tutaj, tutaj i do kanału, żeby ta woda, która ewentualnie wystąpi, no musi iść drogą, musi utrzymać się w kanale, bo inaczej, jak będzie za duża, ona pójdzie prosto na nasz dom i na wszystko, więc tutaj jak do tego momentu, jak sobie obłożę workami, to myślę, że to wystarczy.
Poszła drogą. Nie może tam. Mhm. I na stodołę, tam kury, zwierzęta.
Ewentualnie jeszcze druga, jakby wystarczyło worków, to odtąd, bo tutaj jest taka górka, odtąd do gdzieś,
Widzicie tą górkę teraz, nie? Tutaj my tam mamy tak niżej.
tak, gdzieś dotąd tutaj Też workami, więc generalnie no, pomysł jest taki. Chodźcie, pokażę wam, wczoraj zabezpieczyłem w lesie. Zabezpieczałem płótnia.
Właśnie pokazuję, jak to wygląda z tej perspektywy, nie?
No.
Że tu są takie właśnie, że ta woda leci nam tak. No, pół dnia zabezpieczałeś tak. Pamiętam, skończyłeś, jak jeszcze już zaczęło lać.
Tak, bo jeszcze tutaj sobie drzewo ostatnio przywiozłem z lasu. I generalnie tutaj już wcześniej... Poczekaj. Tutaj już wcześniej robiłem taką fałdkę, jak widzicie, już to jest takie wyżłobione. No tutaj właśnie fajnie było zrobić to samo, ale jest przejazd.
A tutaj, Mati, zobacz, jeszcze tutaj na przykład, żeby to wszystko szło tutaj.
No nie, tego nie pomieścimy.
Nie. Nie pomieścimy tej wody.
Tutaj jest za mało miejsca na to, żeby pomieścić to wszystko.
No tak, okej, dobra.
Tu jest ta górka. Tutaj jeszcze położyłem takie belki, jedną i drugą, żeby ewentualnie odbijała wodę wzdłuż.
Mhm. O tak, no. No, też spoko.
No i tutaj belkę dałem na lewą stronę, no bo sam ją dźwigałem, więc mi było ją ciężko po prostu obrócić. No tutaj też sobie przekopałem, żeby część wody szła na prawo, na lewo. No, jeszcze tam przy samej w lesie to sobie zobaczycie za chwilkę. Doszliśmy do przepustu. No i tutaj go pogłębiłem, poszerzyłem wczoraj łopatą tutaj.
Już wam pokażę.
<laughs> Ten, no i jest głębiej, teraz jest lepiej. No i tutaj część wody, która leci właśnie z góry Majdan, poleci w tą stronę.
I odbiję tutaj, tak?
Tak, i to jest pierwsze zabezpieczenie i wyżej mamy jeszcze jedno. Dotarliśmy do drugiego punktu. Tu właśnie ostatnio ściągałem drzewo stąd, bo tutaj jeszcze leżało nawet na tym. I tutaj też jest takie przekopane, żeby ta właśnie kolejna część wody z góry Majdan odbijała się i szła w stronę strumyka, w stronę rzeki.
Postaram się wam to pokazać jakoś, bo tu woda idzie.
W zasadzie tak od dziada pradziada było.
Tutaj, tutaj i tutaj poprawiałeś, żeby tam poszła w tamtą, a nie na dom.
Dokładnie.
Ale się zmachałam.
Także no, jesteśmy maksymalnie przygotowani, jeśli chodzi o nas, to co mogliśmy zrobić i zabezpieczyć. No teraz czekamy na ruch ze strony gminy. Czy uda się te worki, ten piasek tutaj po prostu do nas przywieźć.
Czekamy na pana, który powiedział, że najpierw musi przyjechać, zobaczyć. I problem jest tylko taki, że widzę, że ten deszcz ma przyjść już koło 14, ale jeszcze z aplikacji Windy, to jest taka właśnie, śledzi burzę i tak dalej.
Mhm.
Jak sobie tam patrzę, to wychodzi na to, że jeszcze wcześniej, koło 13.
No, ale to...
Więc mamy 10, 11, 12, 13, 4 godziny.
Mhm.
No, zobaczymy.
Ale ten, no taka główny front ma, to epicentrum takie powiedzmy ma być około godziny 18-19 gdzieś, więc jest trochę tego czasu, jak będzie padało, no trudno.
Tak.
Więc no teraz musimy jak najwięcej zrobić. Zrobiliśmy te zakupy, zadzwoniliśmy do tej gminy, będzie piasek, będą worki, no i co, będziemy je pakować.
Najwięcej musimy właśnie zrobić przed tym, jak dzieci przyjdą z przedszkola.
Tak, dokładnie.
I jeszcze nie wiem, czy Wam mówiłam na początku filmu, mamy dzisiaj wtorek, jakbyście nie wiedzieli.
Tak, wtorek mówiłaś. Mhm. Wtorek jest w tym momencie już godzina 10:13.
Tak, idziemy.
Idziemy z powrotem, coś zjemy teraz, bo jestem bez śniadania.
A no tak, nie jedliśmy śniadanie jeszcze.
Bułka tylko była. To nie jest dla mnie.
Bułka.
Dzień dobry, witam pana, Mateusz Zens.
Dobry. Co żeście wymyślili?
No, wymyślili to nie wiem, czy tak bym powiedział, ale generalnie no chcemy się jakoś zabezpieczyć, bo Góra Majdan,
<laughs> Wiem. Tak, wszystko spływa, wiem o tym.
tu wszystko spływa. Nie jest, ja tam porobiłem sobie w swoim lesie retencję, ale chodzi o to, że ta woda występuje tutaj i ona mi leci prosto na dom, nie?
Tu po jednej, po drugiej. No.
Prosto na dom i prosto tutaj między tym mam nawet filmy i tak dalej, bo tu mam...
Tu by faktycznie gdzieś mógł od...
Ja bym sobie zrobił po prostu korytarz dokładnie tutaj i nawet bym tego nie zastępował, bo tutaj mam przejazd do domków, ale w nocy, bo to w nocy ma być najwięcej.
No tu nawet tu.
I żeby sobie takie dwa piętra zrobił po prostu tu <clears throat> i ewentualnie tam troszkę.
No w nocy jutro coś.
No i tyle potrzebuję w zasadzie, nie?
A jak tam reszta tych sąsiadów, co tam było?
I rozmawiałem tak, rozmawiałem z panem Witkiem, on powiedział, że na ten moment nie, ale byśmy zrobili tak, że u Michała Winiarskiego zostawilibyśmy trochę piasku.
No. No właśnie, bo ja ten piasek chcę gdzieś zrzucić.
To u Michała zrzucimy. Rzucimy ewentualnie tam u mnie można trochę. Bym zrobił tak, że takie powiedzmy 3/4 u Michała, a żebym ja tego później nie targał tutaj, nie woził.
To by tutaj przyjechał.
Dokładnie, albo rzucił mi tu nawet na środku, albo tam, bo chodzi o to, że na pewno byśmy porozwozili trochę po sąsiadach tam na dole, żeby tam każdy parę worków miał, żeby ktoś nikt nie mówił, że...
Wiem, bo ja to zostawiam, nie wiem, ile tego jest w ogóle. Wziąłem co tam miałem, ale to na pewno jeszcze mogę dowieźć.
Mhm. Dobra.
Ciul wie, ile tego tutaj jest, powiem szczerze.
A myślę, że z 50 worków może być.
50 jest jak nic, ale powinno być więcej.
A to ma sobie przeliczę od razu, żeby ten 3, 4, 5, 6,
Dobra, a ja dzwoniłem już. Dzwoniłem po piasek.
7, 8, dobra, 9, 10.
Piasek by był koło pierwszej godziny. Tadek Gąska by tu przyjechał.
To jest około, myślę, tak 70 worków.
Jeszcze drugie tyle ze 150 bym przywiózł.
No to super. To będę wdzięczny. My zrobimy tak, że co piasek zostanie, my zapakujemy ten piasek do worków i zostawimy.
Miło.
Jakby ktoś potrzebował z mieszkańców, damy informację, że mamy taką grupę tutaj powodziową na Facebooku, po prostu rzucę temat, że są worki, jest piasek, jak ktoś ma ochotę, no to no i tyle. No. Dobra, wyruszyłem do Michała, ponieważ przed chwilą dostaliśmy telefon, że ma przyjechać piasek. Przyjedzie piasek na dwa samochody. Na dwa samochody, jeden mniejszy pojedzie do mnie do góry, a ten większy zostanie na dole. No i wiadomo, ten piasek rozparcelujemy do tych worków, które są. No mało tych worków mamy, mam nadzieję, że przyjedzie jeszcze zapas worków, bo mamy 80 worków gdzieś. Bo przyjechał pan z gminy i dał worki też. Zobaczyć, jak to tutaj wygląda. No właśnie, bo o tym nie mówiłem. Rozmawiałem właśnie z panem z gminy. No i zobaczymy. No mam nadzieję, że nam wystarczy tych worków. Zrobimy tak, że właśnie, że dam na grupie, mam taką grupę tutaj powodziową, informację, że jest możliwość sobie naładowania do worków piasku i zabrania, jakby ktoś chciał. No, także myślę, że będzie dobrze. Dobra, dojechałem do Michała. O, Michał niesie worki. Hop, wjadę tutaj. Nic nie widzicie, bo kamera jest nisko. No ale muszę tak mieć, żeby cokolwiek nagrywać, bo ręce muszę mieć do ładowania piasku. Dobra, jeden samochód pojechał w górę.
Do mnie, czyli muszę tam jechać. Bo jednak pojechał do mnie, ten chyba mniejszy, mam nadzieję. Nie ten większy. Dobra, zobaczymy zaraz. A, no i tak to jest właśnie. One miały tam na dół jechać, <laughs> pojechali tutaj. Ten mniejszy miał tutaj, ten większy tam na dół. I tam. Ten mniejszy tam, ten większy na dół.
A
Ale niech sobie pan wyjedzie może tam, spokojnie na ten, a pan tutaj nawróci, nie? Jakoś komunikacja.
jechać tam, czy
Tak, tak, niech pan sobie zje... Tam jest Michał. Tam jest Michał.
on stoi już przy drodze?
Tak.
A worki gdzie?
Worki też u Michała niech zostaną.
Też u niego, dobra, dobra.
Tak, bo tam będzie większość, ja tutaj trochę mam.
A ty pojedziesz tam.
Tak, ja tam zjadę na dół, także ten.
Dobra, dobra.
No, tylko niech jak sobie będzie pan jechał. Nie wiem, czy panu łatwiej nie będzie w tym momencie jechać do głównej drogi, się nawrócić i wrócić z powrotem, bo nie złoży się raczej pan...
Dobra, opatrzymy, opatrzymy.
No, na spokojnie. Dobra, to dzięki. Jak widzieliście, mamy już piasek. Dużo mamy piaskownicę, co?
No, w końcu jem śniadanie o 14 i czytam o tym niżu, co tu będzie.
Coraz ciemniej. A co to jest za pan tutaj?
Jest, no. O właśnie, odpowiedzialny za pomoc?
No nie wiem.
Nie znam gościa.
Także jadę teraz do Michała i będziemy tam ładować worki. 3.
Żeby wiedzieć najwięcej, nie?
Dobra. 4. 5. Jeszcze 6. 7. Czekaj. No, myślę, że 7, może 8, może 8, 8, no.
Wystarczy. 8, tak?
Będziemy wiązać później, wiesz?
No, tak myślę właśnie.
To będziemy, no, bo jak się rozłoży ten piasek, położy, no to żeby on miał takie miejsce, żeby się ten...
Tak, no to właśnie. Dobra, ja będę ładował.
Tak, tak.
Czyli 8 było.
Tak. Dobra. Pierwsze worki tutaj poszły na maszynownię, nie? To maszynownia.
Tak.
Okej, 5 worków już jest.
Zapytam się patyki. Coś nie będzie potrzebował wziąć.
Dobra. Elegancki tragacz. Dzwoniliśmy do mieszkańców tutaj. Wrzuciłem też post na Facebooku na grupie takiej powodziowej informację, że jest piasek, są worki, można ładować, bo my też mamy tyle siły, ile mamy. Musimy tu wszystko pozabezpieczać, u mnie też, więc pomoc by się przydała. O, ja. Dobra, jeszcze próbuję dzwonić do innych ludzi. Zobaczymy.
Nie wiem, czy to nie mniej troszkę, to się lepiej układają, wiesz, no.
Tak? Mniej?
Mniej wydaje mi się.
Dobra, no to dodawajmy mniej, no. To jeszcze trochę. Dobra, coraz więcej osób przyjeżdża, także fajnie. Idzie w eter, że jest piasek, jest możliwość. Więc ładujemy. Mobilizacja. <laughs> Pełną parą. No, już takie cięższe chmury nadchodzą. 3, 4,
Mówię, że to już od tamtego tygodnia trąbili.
5, 6. Dobra, kolejny.
Tutaj jak troszeczkę tylko może by zrozumiał. A tak to...
No tak.
Teraz już każdy w własnym zakresie mówi tak jak... My też mamy trochę, bo tu piasek został.
Tak?
Nasypaliśmy kilka worków, ale to mało.
To mało,
Mało, mało.
Wejściowe.
to ja sobie kupiłem na początek.
Też to Michał kupił, no.
No bo co sobie tu będę czekał? Na kogo?
Jadę teraz po przyczepkę do sąsiada, do którego będziemy wieźć trochę. No już się chmurzy, już jest ciemno. Ciemne chmury nad nami. No zobaczymy. Zobaczymy, co będzie. No i to jest przyczepa. Tu można ładować. Nie. Opa. Lecimy w górę. Dobra, jedziemy.
Nie.
Radzisz tutaj, Michał? Wszystko w porządku?
Tak, podwiążemy teraz.
Dobra. Dobra. Dobra, przyczepa załadowana. Teraz lecimy to rozładować i przyjedziemy po kolejną turę. Przyczepa rozładowana, wracamy do osady młyńskiej, pakować dalej. No i zobaczymy. Kolejni sąsiedzi się tam zgłaszają, więc mam nadzieję, że wystarczy piasku dla każdego.
I zaraz już mówię, że w takich absurdalnych sytuacjach, co człowiek miał, to stwierdziłam, że naprawdę no na wszystko dzisiaj chyba nie.
Jasne.
Tak, to walmy.
Jedziemy z drugą przyczepą, zostawiamy ją i jedziemy teraz do mnie. Samopomoc chłopska już ogarnięta, więc teraz jedziemy do mnie troszkę tam porobić. No coraz ciemniej. Ja właśnie muszę zobaczyć na Windy, jak sytuacja, gdzie są chmury. Ale wiecie, no zbiera się.
Na radarze.
Na radarze, dokładnie. Stawiamy przyczepę u sąsiada. No, także sąsiad zabezpieczony tu na dole. O, zostaw kostkę. Żeby nam przyczepa nie uciekła. Musisz mi tu podciągnąć ją trochę. Dobra, super, git. Okej, no i lecimy.
O, ona później pójdzie.
Dobra, i tam objadę, tak?
Tak, tak.
Dobra. Jesteśmy już z powrotem u mnie. Ładujemy worki.
Chyba tak.
Dobra, no to ładuj. Jak masz tylko ochotę. O.
Pierdolę.
Zerkniemy na aplikację jeszcze. Chwilka przerwy. Co tu się dzieje? Aha. Jesteśmy nad Nowym Sączem. No jeszcze tutaj nie ma tragedii. Poszło na Częstochowę w tym momencie. No zobaczymy. Na razie jest ok. Na razie jest ok.
Nie wiem, czy kojarzysz ten skrót, na pewno kojarzysz ten skrót na Wiesiunkę tam, co jedzie do Główka, nie?
Tak, i tutaj od drzewa byśmy zaczęli.
Dobra, tak.
Tak, albo wzdłuż chyba będzie lepiej.
No to no może tak, może tak.
No, o, tak. O. Tak, tak, dwie, trzy nawet może pójdą.
No, bo to, no, żeby to.
Zobaczymy, ile worków nam wystarczy. Może tak, o. Małe podsumowanie. Mam tutaj zawiązanych raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 worków tutaj jest zawiązanych. Tutaj drugie tyle nasypanych. Zostało jeszcze tyle piasku, to będzie pewnie do wydania. Zaraz wrzucę posta na Facebooku, że jeszcze jest piasek. No i tutaj już mam ścianę. Właśnie o coś takiego mi chodziło. Na razie mi to wystarczy z dwóch worków. Jeszcze teraz sobie zjem, troszkę odpocznę, bo się zmachałem, już jest no, w pół do piątej i generalnie jadłem tylko śniadanie dzisiaj. No, zaporka jest zrobiona, u Michała zabezpieczone, na dole zabezpieczone, tam u sąsiadów też. Ludzie przyjeżdżają do Michała i zabierają sobie worki, więc to, co było zaplanowane, jest zrobione. No, ja teraz robię sobie przerwę, bo jeszcze muszę gościom tam przy strefie spa poogarniać. No, może uda mi się wszystko, że mówicie, słoneczko wychodzi, <laughs> także jest optymistycznie, no ale chmury wokół jest po prostu kocioł. W różnych miejscach Polski nawet nie miałem czasu obserwować, jak to się dzieje. Troszeczkę piasku, jeszcze jakieś tona, pół tony tutaj zostało. Na tym etapie kończymy dzisiejszy film. Myślę, że kontynuacja będzie niebawem. Zobaczymy, czy przyjdzie tutaj do nas jakaś duża woda, czy nie.
Zobaczymy.
Mamy nadzieję, że nie.
Dokładnie.
Że najwyżej po prostu poprzenosiliśmy troszkę kilogramów.
Piasku.
Zmobilizowaliśmy gminę.
Tak, i na tym się skończy. Miejmy nadzieję. No, a tymczasem się żegnamy.
Będziemy Wam nagrywać dalej już od razu i jak najszybciej postaramy się Wam udostępnić film.
Tak, dokładnie. Także trzymajcie się i trzymajcie za nas kciuki.
I powodzenia dla wszystkich tych, gdzie też ta woda może dotknąć.
Dokładnie. No, ciężka noc przed nami. Ja chociaż mam nadzieję, że nie, ale no na pewno będzie taka, że będziemy spać na czuju.
Na pewno, tak.
No, to do zobaczenia, trzymajcie się.
Pa!